Gdzie jestem? Brama? Co? Co? A, ach. Ach tak, przypominam sobie. Spłynąłem wtedy z prądem wody. Tak. E? Wodopoje? Spłynąłem do wodopoi. Mhm. Brama będzie solidna, chyba nie przejdę przez nią. Ale jest jakaś dźwignia. Hmm. Może otwiera właśnie tą bramę. No dobra, spróbujmy. Okej, zobaczymy, czy to coś uruchomiło. Aha. Brama jest już otwarta. Okej, no to zostaje nam tylko przejść. Tam się coś świeci. Wow. Kilka pochodni i wiele kości. Coś tu jest nie tak. Ale chyba nie mam innego wyjścia, jest tam zbyt ciemno, a ja potrzebuję pochodni, więc... Więc zejdę. O, żeby potem nie podeptać za bardzo. Dobra, idziemy dalej. Okej. Teraz przynajmniej trochę widzę. To daje trochę. Wow, tu jest jakaś przepaść. Ale... Ale dam radę chyba przejść. Teraz tutaj. Okej. Tam jest ciemno. Może tam? Nie no, tam nic nie widzę chyba. Okej. Nie no, tam nic nie ma. Sprawdźmy ten drugi korytarz, może tam coś znajdziemy. O, tam jest jakieś światło. Dobra. A! Głowa! Znowu! Muszę się ogarnąć. Dobra. Ustało. Idziemy dalej. Muszę dojść, tam jest trochę światła. Może tam coś znajdę. Dobra. Chodzimy.
Wow, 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 wow. To jest olbrzymie, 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 olbrzymie. Wygląda to jak jakaś świątynia. Świątynia. Ciemno tu jak... No może, może. O. To jakaś... Ale jak? Jak? Świątynia, świątynia, świątynia pod ziemią, pod ziemią, pod ziemią, pod ziemią. Coś nie tak, coś nie tak, coś nie tak, coś nie tak, coś nie tak. No ale, no ale, no ale. Dobra, dobra, dalej, dalej, dalej. Wow, wow, jaka przepaść, przepaść, przepaść. Tylko most, tylko most, tylko most. Nieźle, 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 nieźle. Okej, okej, okej. Idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej, dalej. Wow, wow, jakieś trzęsienie, trzęsienie, trzęsienie. Wow, rzuca, szybko, szybko. Ej, tu jest zamknięte, zamknięte. Wow, wow, wow. Szybko, otwórz się. A, nie mogę wejść. Wow! Zapadło się. Nieźle. Nie wiem, co spowodowało to, ale chyba zniszczyłem coś, co tutaj było już od bardzo dawna. O, dobra. O, jakiś list. Wygląda mi to na jakby taki pokój, nie wiem, jakby to nazwać, zakrystię? Chyba tutaj przesiadywali ci szamani, chyba, nie wiem, ale przeczytajmy ten list. Lista wygnanych szamanów. Zander. Zabójstwo. Zostanie on skazany karą śmierci. Jego ciało będzie obłożone klątwą po lata. Co? Lista... Lista wygnanych? Był na nim Zander. Przypominam sobie to imię, ale jakoś nie świta mi za dobrze. No ale chodźmy dalej. To jest przejście, pokoje. Ha? Okej. Zander. Przypominam sobie.
Ach, tak, przypominam sobie. To było... To było w tym... Jak byliśmy w tych podziemiach. To wszystko się ciągnie, jakby to była jakaś jedna wielka świątynia. Nie wiem, o co chodzi, ale... No ale sprawdźmy, co to jest. Kilka obrazów, róża, pochodnie. Ja sobie wezmę. Widać, że Sander był jakimś takim artystą, romantykiem. Nie wiem, jak to nazwać, ale... Dobrze. Miga. Też sobie przypominam, że ktoś tam taki był. Okej, sprawdźmy, co on miał w skrzyni. O, odrobinę jedzenia przyda się. I również pochodnie. Okej, skorzystajmy. No i dobra. Idziemy dalej. O, tu trochę stromo jest, ale chyba dam radę zejść. Okej. Jakieś korytarze. Coś tam... Jakieś szepty stamtąd dochodzą. Nie ma wyjścia. Co to? Kolo? Kolo, co ty tu robisz?
Nie ma czasu na wyjaśnienia, za mną.
Dobra. Okej, biegnij.
Biegniemy. Chodź.
Nie? Tam, tam coś jest! Biegnij! To, to coś idzie do nas! Szybko! Wow!
Dalej, dalej.
Zasypało! Korytarz. Coś tam dalej jest. E? Tam jest wyjście. Dobra, idziemy tym wyjściem.
Dobra, szybko uciekamy.
Szybko!